Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Nagranie, które zaraz zobaczymy, pochodzi z nieznanego źródła. Zostało znalezione na jednym z profili, które wrzucają urywki bez podawania konkretnych informacji. Wygląda jednak na to, że nagranie jest fragmentem nocnej eksploracji, podczas której jego autor w pewnym momencie zauważył, że w budynku oprócz niego znajduje się coś jeszcze. Coś naprawdę przerażającego. Przerażające tajemnicze dźwięki w pewnym momencie docierają do uszu mężczyzny. Dźwięki, których źródłem prawdopodobnie nie był człowiek. I cokolwiek to było, jest również widoczne na samym nagraniu. Gdy przestraszony mężczyzna nasłuchuje, coś naprawdę dziwnego nagle wyskakuje zza ściany i wydaje się pędzić w jego stronę. Tylko czym mogło być to agresywne stworzenie? Czy był to sławny The Rake, a może Crawler albo Skinwalker? A może coś całkiem innego? Coś, czego do tej pory jeszcze nigdy nie widzieliśmy. Jak myślicie, co to mogło być? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Midwest Ghost Hunter to mężczyzna, który hobbystycznie zajmuje się odwiedzaniem opuszczonych i potencjalnie nawiedzonych lokacji i zawsze robi to w samym środku nocy. Widzieliśmy jego śledztwa już w przeszłości i muszę przyznać, że za każdym razem byłem pod niemałym wrażeniem. Tym razem Midwest za cel swego kolejnego śledztwa obrał najbardziej nawiedzone miejsce, które mógł tylko znaleźć. Miejsce, które doczekało się bardzo ciekawej nazwy – Sanatorium Śmierci. Jest to mieszczące się w północnej Dakocie Sandhaven Sanatorium, które zostało zbudowane w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. W tym miejscu znajdował się jeden z największych punktów przyjęć podczas epidemii gruźlicy, a w dalszych latach działalności sanatorium przybrało formę szpitala dla psychicznie chorych. Ilość zgonów, które miały tam miejsce na przestrzeni wszystkich lat, wynosi tysiące. Nic więc dziwnego, że o miejscu krąży wiele legend i mrocznych historii, historii, których prawdziwość Mindset zdecydował się sprawdzić na własnej skórze. Tak więc niedługo po wejściu do budynku poczuł, że nie jest w środku sam, a z ciemności zaczęły dobiegać do niego dziwne dźwięki.
Again, it's hard to tell with some of these noises. If that was you, could you do that one more time? If you do it one last time, I will believe for sure it was you.
If there's anyone down here, could you make a noise of some sort? If that was you, could you do that again? Okay, I'm starting to think there's something beyond these doors here. Hello?
Podążając za dźwiękami miał wrażenie, że coś znajduje się za drzwiami, ale gdy tylko zajrzał do środka, znalazł tylko kolejny pusty korytarz i nic, co mogło być źródłem tajemniczych dźwięków. Jednak niewiele później doświadczył czegoś naprawdę dziwnego.
Oh my god, dude, it is cold over here. <gasps> Oh my god, it just went into that room! Dude, it just flew into here. What the? <laughs> Oh, dude, that was crazy. I just saw you. Did you just go into this room? I need to go in there now. Dude, it literally sounded like a woman talking in here. Dude, that was so crazy. I heard that with my own ears. Ma'am?
Nie dość, że miał wrażenie, że na podglądzie kamery pojawił się tajemniczy orb, to jeszcze z tego samego pomieszczenia zaledwie chwilę później można usłyszeć głos kobiety. To nie mógł być przypadek. Po jakimś czasie Midwest postanowił, tak jak podczas każdego śledztwa, wyciągnąć aparat i to właśnie podczas robienia zdjęć stało się coś przerażającego.
Try to snap some photos.
Could you appear in one of these doorways? Oh my God, what the f was that? Dude, that sounded like a person. Okay. Either I'm not alone, or that was a spirit yelling. It sounded like a male. Hello? Oh my God. Oh. Okay, okay. Run towards it, run towards it. Oh God. Dude. What the f? Came from out here. Hello? Sounded like a cry for help. Oh God.
Kolejny raz udało mu się zarejestrować tajemniczy głos. Tym razem najpierw był to krzyk przepełniony bólem, a później prośba o pomoc. Jednak w miarę tego, jak wchodził coraz głębiej, zaczął doświadczać coraz to dziwniejszych rzeczy.
Um. Okay, as creepy as that was, I did feel a gust of wind when that happened, and I'm pretty sure that's what it was. See, look at that. See? Holy shit. <laughs> Still creepy as hell.
To jednak dopiero gdy w innej części budynku wrócił do robienia zdjęć, doświadczył czegoś naprawdę przerażającego.
If there's anybody down this hallway, could you appear for me?
What the? What was that? It sounded like a breath. Was that you? Okay, I'm hearing noises all around me right now. Whoa, I think I got something on here. Dude, that was like a figure. Oh my God, and it's gone. Dude, I just caught something. It was by that window. Holy shit. Dude, that was crazy. I just caught like a photo. Holy crap. Are you standing by this window? Holy crap. That was so freaking cool. Could you appear again? <gasps> Whoa, dude! I just got that in the freaking camera. Holy crap. Are you standing right here? Are you standing in this spot right here? Imagine if it appears again.
Tajemnicza biała mgła pokazuje się zarówno na zdjęciu, jak i na samym nagraniu, a warto zauważyć, że do tego miejsca doprowadziło go podążanie za otaczającymi go z każdej strony dźwiękami. Po jakimś czasie Midwest znalazł się w dolnej części budynku, w miejscu, którego nazwa to Tunel Śmierci i cokolwiek za nim podążało, było również tam.
Last time I was down here, a shadow figure bolted past me. I ran out of here like a little schoolgirl. Hello? Is anyone down here? It's nice to see that the uh, structural integrity hasn't gotten any better. What was that?
Okay, I'm already hearing weird noises. I literally just got in here too. Is there somebody down there? I hear that they call this the death tunnel. Why do they call it the death tunnel? Oh God, this is where the floor really starts to kind of do its own thing, I guess. Oh man. What is that? Oh my God. My legs are literally <laughs> shaking right now. What the heck is that sound? I've never heard anything like that before. It's normally bangs and rocks and... but that's different. I don't even know how you describe that. Let's go further. I keep hearing strange noises down here. What is that? Okay, okay, that was a moan. That was a moan. Is somebody down there? Do you need help? Oh, come on, Ian. Just one step at a time. Just one step at a time. It's all in your head. It's all in your head. You know what that sounds like? That sounds like something being, like, wheeled.
To, co usłyszał, bez dwóch zdań brzmiało jak głośny jęk, ale na pytanie, czy ktoś tam jest i potrzebuje pomocy, odpowiedziały mu jedynie cisza i ciemność. To jednak dopiero to, co stało się później, wprawiło go w stan skrajnego przerażenia.
If there's anyone in here, could you move something? Move one of those boards? Jesus Christ, did that really happen? Oh my God. What the? Who's down there?
I swear to God, I seen like a shadow over here. Is there somebody over here? Oh, shit. Dude. Oh my God. Okay, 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 okay. Oh, okay. I swear to God, I saw something peek out of that fucking room over there.
Wydawało mu się, że kątem oka widział przenikający niedaleko cień, a chwilę po tym na samym nagraniu widać coś, co naprawdę wygląda jak cień, który bardzo szybko chowa się za ścianą. Czy mógł to być jeden ze sławnych ludzi cienia? To jednak nie wszystko. Po wielu E V P, tajemniczych cieniach, szeptach i niezrozumiałych krzykach, tajemniczy byt w końcu użył siły.
Honestly, I'm not feeling much of anything. Seems like you went away. Dare I say, chickened out. What do you got to say about that? I'm starting to get that heavy feeling again. That feeling of being watched. Dude, I just saw something going in that room. Going in this room right here. Oh God. Oh God. Oh God. Hello? <gasps> All right, I'm out. I'm out. I'm out. I'm out. I forgot my f***ing bag. Oh my God!
Po tym doświadczeniu przerażony Midwest zdecydował się zakończyć śledztwo. Osobiście dziwię się, że aż tyle to zajęło, bo ja uciekłbym stamtąd już dawno. Oczywiście pokazałem wam zaledwie kilka fragmentów, bo w całym niemalże godzinnym materiale dzieje się dużo więcej ciekawych rzeczy. Jeśli więc chcecie zobaczyć całość, to koniecznie zajrzyjcie na kanał Midwesta. Link do tego konkretnego śledztwa znajdziecie tak jak zawsze w opisie. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, to subskrybuj kanał i zaznacz powiadomienia. Z góry dziękuję. Kolejne nagranie jest z tych raczej krótkich, ale to wcale nie oznacza, że nie jest interesujące. Pewnego dnia młodym rodzicom na znajdującą się przed ich domem kamerę udało się przypadkowo uchwycić coś naprawdę dziwnego. Najgorsze w tym wszystkim jednak jest to, że tajemnicze zjawisko dotyczy ich małego dziecka. Zobaczcie sami.
Nagle i bez żadnego powodu coś niewidzialnego pociągnęło dziecko z taką siłą, że dziewczynka niczym rzucona lalka wylądowała bezwiednie na ziemi. Dziecko nie mogło czegoś takiego zrobić o własnych siłach, a z każdej strony otaczali je rodzice, którzy na pewno zauważyliby, gdyby coś było nie tak. A dziecko zostało uderzone z taką siłą, że podczas lądowania złamało nogę. Ta niecodzienna sytuacja miała miejsce rok temu, a rodzice do dziś zastanawiają się, co tak naprawdę się stało. Tego dnia dokładnie sprawdzili to miejsce i nie znaleźli niczego, co mogło być odpowiedzialne za ten wypadek. Wszystko wskazuje na to, że było to coś, czego po prostu nie jesteśmy w stanie zobaczyć, ani na nagraniu, ani w rzeczywistości. Na pewno wielu z Was pamięta sprawę dziwnych dźwięków z nieba, o których rozmawialiśmy parę lat temu. Na jakiś czas wszystko się uspokoiło, a w internecie nie pojawiły się żadne nowe informacje. Wygląda jednak na to, że sytuacja powoli się zmienia, a ludzie znowu zaczynają relacjonować o tajemniczych dźwiękach. I podobnie jak wcześniej, nie sposób jest znaleźć ich źródła. Pojawiają się nagle i tak samo tajemniczo, bez żadnej zapowiedzi się urywają, zostawiając po sobie jedynie pytania. Zupełnie tak jak w przypadku tej rodzinnej wyprawy nad jezioro.
What the fuck is that sound?
Jesus.
You can hear that, right?
Yeah, what is it?
I've got no idea.
It is strange.
We're up at Bonnie Doon.
Sounds like it's coming from over there. Like up on the hill. Is there anything up there?
Can't see anything, but I can certainly hear that. It's aliens.
It almost sounds like a plane, but there's no plane.
What the fuck is that? That is weird. Oh, look, there's birds flying up there.
O ile dźwięki, które udało się tego dnia nagrać, są naprawdę dziwne, a nawet straszne, to co jest najciekawsze to to, że nie przypominają tego, co słyszeliśmy w poprzednich latach. Wcześniej był to dźwięk podobny do dźwięku trąbek dochodzących z nieba, tutaj jednak ciężko jest nawet określić, co to jest w ogóle za dźwięk. Tylko co się zmieniło? Dlaczego nie słyszymy już trąbek, a coś takiego? Czy powoli nadchodzi coś przerażającego? Sprawa tajemniczych dźwięków jest co najmniej dziwna, ale jeśli macie jakieś teorie, to piszcie w komentarzach, bo wszyscy na pewno chętnie poczytają.
A teraz opowiem wam o tym, co przydarzyło się jednemu z naszych drogich widzów. Kuba pewnego razu spędzał czas przesiadując ze znajomymi na Discordzie. Był to wieczór, a on był po pracy i w pewnym momencie poszedł przygotowywać kąpiel. Zostawił włączony komputer, a po jego powrocie znajomi powiedzieli mu, że coś go opętało. Oczywiście potraktował to jako głupi żart, to jest do momentu, dopóki nie pokazali mu tego nagrania.
Ciekaw, co on robi, kurwa.
Ale muszę sobie ściszyć, bo mnie już wkurwia.
Może teraz.
W pomieszczeniu nikogo nie było, poza tym to, co się nagrało, nie brzmi jak głos człowieka. Zakłócenia sprzętowe również nie wyglądają w ten sposób. W takim więc razie, co to było? Jeśli na nagraniach jesteśmy w stanie doświadczyć E V P, czyli głosów duchów, to czy jest szansa na to, że możemy usłyszeć E V P bezpośrednio na żywo? Na przykład przez pozostawiony w nawiedzonym pomieszczeniu mikrofon. Nazwijcie mnie szalonym, ale wydaje mi się, że ta teoria jak najbardziej ma rację bytu. Jeśli jednak faktycznie tak jest, to pozostaje jedno bardzo ważne pytanie. Co dokładnie znajduje się w domu Kuby? Bo jak dla mnie to cokolwiek jest właścicielem tego głosu nie brzmi jak człowiek, a raczej jak demon. A teraz jeszcze mała ciekawostka. Jak wiecie, Bigfoot jest jedną z najbardziej znanych kryptyd na całym świecie. Ludzie, którzy na niego polują, cały czas prześcigają się w wymyślaniu nowych sposobów na jego schwytanie, ale mimo to nigdy jeszcze nikomu nie udało się tej kryptydy złapać. Jednak w internecie pojawiło się pewne nagranie, które dla wielu jest ostatecznym dowodem na jego istnienie. Zobaczcie sami. Niestety o nagraniu kompletnie nic nie wiadomo. Oczywiście oprócz tego, że rzekomo przedstawia schwytaną wielką stopę. Nie wiemy jednak, kto jest jego autorem, ani gdzie nagranie zostało wykonane. Zastanawia mnie również sposób, w jaki zostało nagrane. Takie trzęsienie kamerą to typowy zabieg na to, żeby coś wydawało się być bardziej dynamiczne. Ale znowu, po co ktoś miałby stosować taką technikę?
Tak jak mówiłem, najlepiej będzie, jeśli potraktujemy to nagranie jako jedynie ciekawostkę, ale będę miał oczy otwarte i być może faktycznie komuś udało się go złapać. Jakby co, to na pewno dam wam znać. A póki co, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za wasz czas i za obejrzenie odcinka. Jeśli podoba wam się to, co robię, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, bo dzięki temu YouTube od czasu do czasu będzie wam podsyłał nowe odcinki. I oczywiście, tak jak zawsze, dziękuję również wszystkim zacnym wspierającym, dzięki którym jak kopałem w ogrodzie i chciałem posadzić pomidory, to niechcący dokopałem się do pozostałości po starożytnej cywilizacji jaszczurek, a teraz muszę się ukrywać, bo ściga mnie C I A. Naprawdę bardzo wam wszystkim dziękuję. Gdybym nagle zniknął, to wiedzcie, że jaszczurko ludzie istnieją. A teraz czas już się pożegnać. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!